Trudno tutaj komentować działania tej czy innej firmy, która zajmuje się tworzeniem organizmów genetycznie modyfikowanych. Firma Monsanto ma wieloletnią historię działalności nie tylko w branży biotechnologicznej, ale przede wszystkim w branży produkcji środków chemicznych do ochrony roślin. I rzeczywiście w historii tej firmy możemy znaleźć takie wydarzenia, które na pewno dumy obecnych, obecnym władzom tej spółki nie przynoszą. Niemniej technologia genetycznej modyfikacji jest wykorzystywana w setkach, jeżeli nie tysiącach laboratoriów na całym świecie. Wykorzystują ją małe, duże, średnie firmy, wykorzystują ją agencje rządowe, wykorzystują tą technologię ośrodki naukowe i postrzeganie te technologii genetycznej modyfikacji organizmów przez pryzmat firmy Monsanto lub każdej innej jest dla mnie kompletnym nieporozumieniem. Rozumiem jednak, dlaczego ta firma jest, tak często pojawia się w dyskusji na temat G M O. Wydaje mi się, że jest to efekt też działania organizacji sprzeciwiającym się wykorzystaniu roślin genetycznie modyfikowanych w rolnictwie, którym zależy na tym, żeby łączyć te, termin G M O z firmą Monsanto, by był on blisko kojarzony. Jest to pewien rodzaj zabiegu czy sztuczki socjotechnicznej, która ma wzbudzić niechęć do samej technologii.
A czy organizmy modyfikowane genetycznie mogą w jakiś pozytywny sposób właśnie wpłynąć na zdrowie człowieka? Możemy je właśnie wykorzystać w ten sposób? I czy pojawił się ostatnio jakiś organizm modyfikowany genetycznie, który szczególnie Pana zaciekawił?
E, oczywiście technologia genetycznej modyfikacji, sama inżynieria genetyczna daje nam e, bardzo dużo możliwości e, modyfikowania, wręcz projektowania organizmów i nie stanowi problem tutaj uzyskanie organizmu, który by miał jakieś cenne właściwości odżywcze dla człowieka. Takie organizmy są tworzone, wręcz są uprawiane. W Stanach Zjednoczonych jest uprawiana soja genetycznie modyfikowana z modyfikacją zmieniająca stosunek kwasów tłuszczowych typu trans do pozostałych. Ona zawiera znacznie mniejszą ilość tych szkodliwych kwasów trans, co jest niewątpliwie byłoby z dużą korzyścią dla konsumenta. W Wielkiej Brytanii to też w ostatnim czasie dużo o tym się mówiło. W Wielkiej Brytanii są prowadzone Badania nad genetycznie modyfikowanymi roślinami wzbogaconymi o kwasy omega trzy. Najciekawszym organizmem genetycznie modyfikowanym ostatnich lat, który wzbudził moją ciekawość, jest pszenica genetycznie modyfikowana, uzyskana w laboratoriach, laboratoriach John Innes Center w Wielkiej Brytanii. Do genomu tej pszenicy wprowadzono gen kodujący feromon beta-farnezynę. Beta-farnezyna jest naturalnym elementem obronnym mszyc, czyli szkodnika pszenicy. Związek ten jest wydzielany w momencie ataku drapieżnika na mszycę i służy on do ostrzegania pozostałych osobników właśnie przed drapieżnikiem. Pszenica produkująca, wytwarzająca farnezynę niejako wysyła fałszywy sygnał do mszyc, że gdzieś w pobliżu znajduje się drapieżnik, w ten sposób odstraszając szkodnika. Przeprowadzone doświadczenia polowe w Wielkiej Brytanii wykazują dużą skuteczność tej metody walki ze szkodnikami. Muszę przyznać, że jest to ciekawy i dosyć niekonwencjonalny sposób walki ze szkodnikami zbóż.